Oto przed wami królewna Paulinka. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz. Oto przed wami królewna Paulinka. Paulinko. Paulinko. Paulinko! Paulinko. Co się stało? Ty płaczesz? Nie płacz. Oj, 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 oj. Ona naprawdę płacze. No, no, taka bajka. Idę, córuś, idę, idę. Co się stało? Co się stało?
Tato!
Tak?
Moje chusteczki!
Ale co, chusteczki?
Ciągle mokre!
A, bo ciągle płaczesz. Ale nie płacz. Słoneczko za chwilę zaświeci, to chusteczki wyschną.
Ale tato!
Co znowu?
A moje kwiatuszki?
Kwiatuszki. Wiem, wiem! Powąchaj kwiatuszki, to się uspokoisz. Zobacz, tatuś wącha codziennie i bardzo spokojny.
Powąchać?
No, wąchamy, wąchamy. Nie, alergia, alergia, proszę nie wąchać, proszę nie wąchać. Wiem, wiem, jak ją uspokoić. <laughs> Siadaj, córuś.
Dobrze.
Tatuś zaśpiewa bardzo wesołą piosenkę. Uwaga, tatuś śpiewa. Żył w dawnych czasach stary król.
Stary? To taki smutny.
Paulinko, ty przedwczoraj płakałaś.
Tak? Tak.
I wczoraj płakałaś. I dzisiaj płaczesz. A to, a to nie do wytrzymania. Ja, ja idę. Nie do wytrzymania.
Oj, ale, ale tato, zostań, zostań, tato.
Nie, nie, nie. Nie do wytrzymania.
Ja jestem dziś od rana. Ciągle chodzę zapłakana, tato.
Poszedł.
Mokrą mam chusteczkę i bluzeczkę, sukieneczkę. Poszłabym do ogródeczka,
To idź.
ale nie, bo za długa sukieneczka, nóżki zaraz tu pomoczę.
Nóż.
Mnie potrzebne są kalosze.
Zaraz. Ja wiem. Królewnie potrzebne są kalosze.
Ja idę do łazienki.
Pokażcie swoje buty. Pokażcie nogi do góry. A nie, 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 nie. Sandały, sandały, kapcie i bambosze.
A mnie potrzebne są kalosze.
I skąd ja wezmę takie maleńkie kalosze? Zobaczcie. Kiedy królewna płakała nocą i rankiem, zobaczcie, co się stało. O, wielka rzeka i jeszcze większe jezioro powstało pod zamkiem.
Ale jezioro jest mokre.
Bo jezioro musi być mokre.
Ale to do tego jest słone.
Bo to jest jezioro twoich łez. O, o.
Nianiu!
Co się stało? Co się... O, ho, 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 jeziorko!
No właśnie.
To się zdarza. Wiem, jak cię uspokoić. Zobacz, zobacz, co ma nianiusia. Zobacz, o, o.
Co?
Piłeczka.
Piłeczka?
A co robi piłeczka? Piłeczka skacze, Paulinka nie płacze. Piłeczka skacze, Paulinka nie płacze. Piłeczka skacze, Paulinka nie płacze. Piłeczka plum do wody, oj.